Troy Green.
Witam wszystkich, z tej strony Lanori i to jest kolejny odcinek MineCraftNaLegalu. O fu, nie! Nie!
Ej, nie podglądaj!
Nie! To, jak patrzcie, no dobra.
Ej, ja sobie jeszcze na dodatek, yy, dobra, <laughs> to to.
Jak, jak widzicie, jak widzicie, YourFear zasadził klocki.
No coś ty zrobił!
Ojej, ja to wyjąłem! <laughs> Dobra. Zaczynamy od podstaw. Chodź tu, tu.
Tu, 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 tu.
Oprowadź nas, panie, dobra. <clears throat> Whatever. To jest świetna kopalnia.
Gdzie jest tego?
Nie wiem, walić go, to jest murzyn.
No. Nałogowy!
To, to,
Tutaj.
Chodź tu, murzynie.
to.
Strasznie wygląda z tym patykiem.
<clears throat> YourFear pokaże nam kopalnię, w której kopał.
Z tym kijem.
Aż się ciebie boję. To jest świetna kopalnia, prawda, tutaj idziemy na dół w ogóle, idziemy.
Tam robiłem.
I myślimy, że jesteśmy fajni.
Idziemy, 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 idziemy.
Idziemy, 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 idziemy.
I jesteśmy na trzynastym poziomie.
Aż doszliśmy. A dlaczego już na trzynastym poziomie się zapytacie?
Jakoś tam się.
Ponieważ jest to nasz szczęśliwy poziom i zawsze kopiemy na trzynastym poziomie, kopiemy zawiłe tunele, a potem mamy kupaśną kupę diamentów. No.
A tak w ogóle to yy, chodź na na chwilę. To jest mniej więcej tak. Tak, yy, to jest mój plan osobisty, no, no. I tak, te dwa tunele, tunele są, tunele są moje.
No, no.
Następne są dwa Lanoriego, a następne nałogowego.
Wiem. A tam są nałogowego.
Jeżeli już wystarczająco dużo nakopiemy, to tam już dalej zrobimy.
Nałogowe ma, nałogowe ma z lawą, bo to jest murzyn. Dobra.
Jeżeli
To
Yeah.
się wystarczająco dużo zrobią, to potem y, to powiększymy i następne znowu będą takie tunele.
idziemy... No. To idziemy do góry. Dobra, my już, my już się wydostaliśmy z tych czeluści.
Ogarnąłem, ale okej.
Tutaj jest, tutaj są trochę zbugowane schody, no ale...
My już się wydostaliśmy...
Bo ty robiłeś.
O, tu pokażę zbugowane schody, po których się nie da wejść. Oczywiście YourFear robił, dlatego są zbugowane. I teraz tak.
No ale resztę ja też robiłem, tak? W pół do drugiej. No dobra, już
Wieczorem.
Dobra, zaraz będzie noc, to idziemy się kimnąć. Czekajcie. Yy, no, to idziemy się kimnąć.
No nie, mamy opa i co stanie?
Przy, yy, przynajmniej teraz... Yy, przynajmniej teraz wymienimy podłogę na ładne panule podłogowe, a nie na jakieś, na jakieś cegły z chodnika, na którym śpią bezdomni żule i srają w ten sposób, oto w ten sposób właśnie.
Panel. Oła.
Dobra.
<laughs> I te zbugowane skrzynki.
Więc tak.
Yeah.
Come on. Yeah, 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 yeah. Billy Joe, Billy Joe, like freestyle. Friday. forty-five, freestyle. Friday. forty-five, freestyle. Friday. Uh, yeah, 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 yeah. Bills keep piling up, trying to have a job you love. Doubters look at you like shit. When you gonna give this up? Not yet, cause there ain't much else I'm built for. Head and shoulders over y'all. I know what y'all got stilts for. Trying to catch up like you paid for Heinz Field. But I'm an eagle, baby, flying over minefields. And part Raven too, Edgar Allan with the poems. That black and purple ain't from bruises, but I'm glad you noticed. These colors don't run, but you know we move fast. I see Geppetto off his dental, but we move past. There's no insurance on it and no plan B. Unless we sexing, then you betcha I got plan B. They on that dumb down, I'm on that Chomsky. Doing my best to try and dodge the
No, jak widzicie, skończyliśmy robić naszą świetną podłogę. O, jeszcze...
irons, trying to carve a piece in head.
Teraz możemy powiedzieć, że skończyliśmy naszą świetną podłogę. Nie wszędzie jest drewno, tutaj zostawiliśmy kamień i yy, schody na wieży też zostawiliśmy kamienne. No. I teraz tak, albo, albo yy, robimy gdzieś magazyn, nałogowy chciał tutaj, ale tutaj się nie uda, bo widzicie.
Kupaka.
A albo, albo uderzamy na jaskinię.
Ja myślę, że można by coś zrobić tam.
Ale nie, wiesz, moim zdaniem mamy za mało materiałów.
Nie. W ogóle moim zdaniem za dużo budujemy. Chodźcie gdzieś na jaskinię. No.
Albo... Sracza, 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 sracza. Kupka, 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 kupa, kupa, kupka.
Dobra, jesteśmy przygotowani na wyprawę. Tylko teraz ten nasz świetny kanion kanionowy of, of Canyonnes, gdzie zawsze kopa, pupa kopaliśmy, yy, teraz zniknął, bo tam yy, Firza zamurował. Yy, I teraz tak. Tam jest świetna sprawa. To jest intrygujące, w tam w którymś odcinku, jak pierwszy raz szliśmy, szedliśmy, bla bla bla, do tego kanionu, widzieliśmy taki wodospad. I ja tam mówiłem, ale my jesteśmy płytko pod ziemią, coś tam kupaka, bo tu woda ścieka. No, i chyba się domyślacie już, nie? Chyba.
Nie.
A jak nie, to jesteście debilami.
<laughs>
Dobra. Dobra, i to jest, to jest, o tam, tam jest nasz kanion.
To się wytnie, to się wytnie. <laughs> Jaki idiota.
<laughs>
Dobra, dobra, ale to cały czas, dobra. <clears throat> Tu gdzieś...
Okej, okej, dobra, nie, nie, nasz kanion.
Czekajcie chłopaki, bo ja ostatnio grałem z Kiślem na backupie naszego save'a i tam znalazłem fajny, kurde, malaga, yy, jaskinię. Chodźcie tu na dół, o kurde.
A w ogóle to pomyśleliście o najważniejszym?
Strzelają.
Strzelają do mnie! O kurde, wpadam do lawy! Padam, padam. Ej, padam.
<laughs> Idę ci pomóc. Uuu.
Wow, padam!
Ale...
Padłem.
Cześć.
Oh!
Nie chciało mi się jeść. Aha.
Dobra.
O, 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 o.
<clears throat> Już? Ogarnąłeś się? <clears throat>
Ej, idziemy, bo zaraz noc będzie.
Poczekaj, jeszcze, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, okej.
Jeszcze dwie chwile.
Dobra.
O, o, o.
Po, po wielu, po wielu
Ja biorę workbencha.
Może się prześpimy.
latach, po wielu miesiącach minęło prawie milenium. Paweł się ogarnął. Dobra, my, ja już mam to, co potrzebowałem, bo nałogowy to jest śmieciu i nie, nie, nie zrobił mi kilofa i musiałem sam sobie robić. Oczywiście poszli beze mnie murzyny jedne.
Ha, ha, ha.
A tak. <laughs> No dobra, nie powiedziałbym coś, ale się powstrzymałem.
Powstrzymał się.
Tak dla ścisłości, tak dla
Nalej.
Wododropy.
ścisłości, ja mam na imię Kamil.
Murzyn Kamil! Murzyn Kamil! To piosenka o Murzynu Kamilu, co się ur...
Będzie świetne.
Tak dla ścisłości, ja nie wiem, jak mam na imię.
Dlatego mam problemy w- przez to w życiu.
<clears throat> No.
No w ogóle.
Dobra, ja już jestem w tym naszym tym. Dobra. I chodźcie tam,
K P systemie.
O, jest.
czekajcie, nałogowy nie, bo ty nie ogarniesz i znowu wskoczysz do lawy i nie będziesz się palił. Spójrzmy tam na dół i, czeka i czekajmy tam na Jorfira. O moje E Q, yeah!
Ej, pająk tu
No nie, no nie!
Okej. Ja tam nie byłem.
<laughs> Się jeszcze raz, już przygotowałem, nawet sobie zrobiłem y, armora.
I znowu się spalisz. Więc po co to?
Gdzie ty jesteś w ogóle?
O, siema Fir. Przez chwilę ci się skin nie załadował. Ale to może być spowodowane bugami.
Ej, idzie zombie.
O, jakiś sweet zombie wpadł do lawy. Ej, tu jest Enderman.
Gdzieś tu był Enderman, no
Kurde, ja też bym wpadł do...
Holy fuck!
właśnie.
Ja go zabiję. I będziemy mieli Ender Pearla. O kurde! Padł na dwa hity.
Wow, chłopacy, chodźcie tutaj.
Pomocy?
Tutaj. Bugerzy.
Nie, chodźcie do mnie, bo ja mam...
No jak chłopacy nie reagujecie, to... Ej, jest do was.
Ej, chodźcie do mnie!
Chodź, chodźcie tutaj, chodźcie!
Chodźcie do mnie! Kurde. No bo mnie tu dwa creepery nawalają, tak?
O!
Jeszcze go zabiłem.
To je zabij.
Chodźcie do mnie, bo ja mam tutaj tak, żelazo, złoto, w ogóle mam taki jakiś system.
A to ja mam tak mnóstwo lawy, wszystkiego, diamenty, tylko jeszcze nie zauważyłem.
Nie masz diamentów wcale.
A ja widzę Endermana nadal, więc...
Znowu.
No to na lagu.
Znowu te lagi.
Uwaga!
<laughs> Pasztetem.
Dobra, ogarnijcie się. Ja tu kopapuję żelazo ładnie
Daj, kop.
Chodź za mną, Bartek, Bartek, tutaj.
sexy.
I follow you.
Tutaj chodź. Tutaj.
Gdzie? Gdzie?
Nie, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
Nie chciałbym być niemiły, ale znalazłem nowy cave system, a wy się opieprzacie.
Tutaj chodź, ogarnij.
A my coś takiego zajebistego znaleźliśmy, że aż mnie zatkało.
Ja to znalazłem, tylko że mniejsza o to.
Tom, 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 tom. Słyszę zombie.
No ja już znalazłem z dwa albo trzy cave systemy takie kozackie.
Słyszę. A ja pięć.
To chodź tutaj do nas. Jesteś przegłosowany, chodź.
Przegłosowany. No, jak duży jest ten wasz cave system?
Nie, przebudowany.
Ej, slime!
To...
Ładny jak chłopaka.
I beat some slime.
Ej, Paweł, proszę się zajmować.
No i znowu jakiś enderman! O kurde, prawie mnie wepchnął do lawy. Mam ender...
No to ja, no to jeżeli chcesz sam chodzić, to wiesz.
Mam enderperla. No i znowu enderman! Już trzy endermany na mnie nawalają.
Idziesz tutaj do nas czy nie?
No nie, bo ja mam tu większy cave system. Poza tym nie wiem, gdzie wy jesteście.
No a nawet naszego nie widziałeś.
No to poczekaj. Bo kopię żelazo.
Ale się nie tepaj.
Ja się tu w ogóle boję ruszać, nie?
W ogóle to już, już mnie trzy endermany napadły.
A ja mam lakier. Kurde. Się boję cały czas zombie gdzieś słyszę, teraz mnie wepchnie do lawy i kupaka na lagu.
No bo tu łażą zombie. No i co, ale duży cave system, no ja nie mogę.
Dlatego ja tu spam.
Ej, nic nie mówię, ale no zombie cię goni.
No mam to w dupsku, widzisz jaki on jest
<laughs> Już go pokonałem.
Jaki fail.
tępy?
Znowu zombie fail.
<laughs> Tutaj mu, mu powinien być taki odgłos fail.
Może będzie. Ej, dobra, <clears throat> chodźcie, chodźcie ten. O, za mną, bo te, ten mój cave system jest większy.
Zaraz tylko trzeba wszystko wykopać, no.
Okej, jestem z powrotem, tu się wydostałem na górę poprzez y, świetność moją i w ogóle.
No właśnie.
<clears throat> I teraz tak. Te cave systemy nasze są biedne, bo tam już nic nie możemy znaleźć nowego. Postanowiliśmy wyruszyć, y, wyruszyć... Y... Wait, what?
Eee.
Tak więc postanowiliśmy wyruszyć tam, tam gdzie rosną te y, zaiste sosny. Za, zaiste.
Te, czemu?
Dobra. I tam wyruszymy i tam zbudujemy sobie nasz, y, nasz odwiert do ropy py, i tam zaczniemy kopać w poszukiwaniu kopalni, y, w poszukiwaniu cave systemu.
Czy wy jesteście bugerzy?
Jestem za tobą, bugerze.
O.
Chodź, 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 teraz przed, przedstawię mój złowieszczy plan Jorfirowi dziewięć siedem, który ma dziwny nick.
W Bugolandzie. <laughs>
Już lepszy taki nick niż Lagori pewnie powiesz, co?
A ja. Ej, Paweł.
Dobra, teraz obczaj to. Widzisz tamte sosny zaiste?
Ja bym uciekał na twoim miejscu.
Ej, Paweł, widzisz tamte sosny zaiste? Paweł.
<laughs> Ej, myślicie tym to samym co ja? <laughs>
Że to będzie koniec tego odcinka i tam się przeniesiemy w następnym odcinku, nie? No, bo pewnie i tak ma już z piętnaście minut, dobra.
Dobra.
To...
Ej, mówcie nam jakąś ideę.
Raj.